Siemanko, witam Was w kolejnej trasie pieszo przez Małopolskę. Jesteśmy w miejscowości Koninki, jesteśmy w centrum Gorców, a z nami dzisiaj piękna wycieczka. <laughs> A z nami jest Kuba, jest Tomek, jest Mark, jest Iwan. A my znajdujemy się w miejscowości Koninki, która jest wydzieloną częścią Poręby Wielkiej. Poręby Wielkiej, która pierwszy raz wzmiankowana w 1234, natomiast same Koninki wzmiankowane w 1677. Co się w Koninkach znajduje? Ano za nami ośrodek wypoczynkowy Ostoja Koninki oraz wyciąg krzesełkowy na Tobołów o długości kilometra i 155 metrów. Jak się dzisiaj udajemy? Udajemy się na Turbacz północnym grzbietem z Obidowca, na Obidowiec, na rozdziele na Turbacz i potem zobaczymy, o której godzinie na Turbaczu będziemy. Turbacz będę próbował zdobywać po raz 9. Także lecimy. Jesteśmy, proszę Państwa, na szczycie Tobołczyka. 969 metrów nad poziomem morza. Na Tobołczyku widać tak zwaną sukcesję ekologiczną. To znaczy, jeśli łąki po jakimś tam czasie użytkowania przez pasterzy przestają być użytkowane przez pasterzy, wówczas zaczyna się tak zwane zarastanie łąk. Nazywa się to sukcesja ekologiczna. Ją właśnie możemy zobaczyć na wielu gorczańskich polanach, ale także widzieliśmy ją na Potaczkowej. I to właśnie tutaj kończy się kolejka krzesełkowa, o której już mówiłem. A my będziemy teraz zmierzać w stronę Tobołowa, potem Suchora i potem Obidowiec. Jesteśmy, proszę Państwa, na szczycie Tobołowa, 993 metry nad poziomem morza. Przepiękna panorama. Cudownie widać inne góry. No nie, jest po prostu mgła taka jak zawsze. Gorce się tym właśnie szczycą, że potrafi być taka cudowna właśnie mgła i nic nie widać. Drugi szczyt zdobyty. Powoli zaczynamy nabierać wysokości. Teraz pułap, na jaki wejdziemy, to jest 1000, równy 1000 i tam się widzimy. Po prawej stronie, proszę Państwa, we mgle. Ojej, aż echo poszło. Mijamy Obserwatorium Astronomiczne Katedry Astronomii Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie, który tutaj został wybudowany w 1982 roku. A znajdujemy się na szczycie Suchora, 1000 metrów nad poziomem morza. A teraz zostaje nam parę, może półtorej kilometra dojścia do Obidowca i około 100 metrów podejścia.
Weszliśmy, proszę Państwa, na główną grań Gorców. Jesteśmy na Obidowcu, 1106 metrów nad poziomem morza. Czwarty szczyt dzisiaj zdobyty. Obidowiec, który jest zwornikiem, gdyż odchodzi od niego właśnie ten północny grzbiet, którym właśnie wchodziliśmy tutaj na główną grań. I tą główną granią teraz idziemy na szczyt Rozdziele, czyli na pułap 1198, a potem zaczniemy najpierw wspinaczkę mniej więcej na 1270, czyli na takiej wysokości, na jakiej leży hala Turbacz, i zacznie się ostatnie podejście na kopułę Turbacza. Jesteśmy, proszę Państwa, w miejscu katastrofy z 1973 roku, kiedy samolot sanitarny LET L-200 Morawa rozbił się tutaj właśnie na Obidowcu. Zginęła jedna osoba, jedna została ciężko ranna, a dwie przeżyły. Tutaj właśnie 25 maja 1973 roku była ta katastrofa. Weszliśmy, proszę Państwa, na pułap 1198 metrów nad poziomem morza. Jesteśmy na kolejnym zworniku na rozdzielach. Teraz mamy około 100 metrów podejścia na, ponad 100 metrów podejścia na Turbacz. Najpierw troszeczkę cięższe podejście pod halę Turbacz, a potem już samo wyjście na kopułę. Popatrzcie, jaki piękny krajobraz, chociaż tam na dole wcale nic na to nie zapowiadało. Tu mamy naprawdę piękne krajobrazy, z których będą piękne zdjęcia. Jesteśmy, proszę Państwa, na szczycie Turbacza, 1310 metrów nad poziomem morza. Po raz ósmy zdobyty ten szczyt w moich trasach pieszo przez Małopolskę. Dziewiąty po raz ogólnie w życiu, bo przypominam, że pierwszy raz tutaj wszedłem jako pięciolatek. Nasi kompanowie robią sobie teraz zdjęcia wspólne przy słynnym obelisku. Jesteśmy na najwyższym szczycie w Gorcach. Jest to szczyt jednocześnie, który nie znajduje się w Gorczańskim Parku Narodowym.
Spędziliśmy, proszę Państwa, dłuższą chwilę tutaj w schronisku na Turbaczu. Zjedliśmy, wypiliśmy, kolce założone i co? I ruszamy na dół przez czoło Turbacza i kopę na parking. Zejdziemy sobie teraz drogą klasyczną. Jeszcze 6 kilometrów dołożymy, będzie 16 idealnie. No i piękna sprawa. I widzimy się na czole Turbacza. Docieramy, proszę Państwa, do szczytu czoło Turbacza, która jest przed nią kulminacją samego Turbacza, a wierzchołek wznosi się na 1258 metrach nad poziomem morza. Jednocześnie jest to mój 100. szczyt zdobyty w tym roku. Piękna sprawa. Au. Moi drodzy, weszliśmy na szczyt Kopa 1080 metrów nad poziomem morza. Ostatni nasz szczyt dzisiaj zdobyty. Jak widzicie, śnieg trochę zelżał. Jest już bardziej mokry. A z każdym metrażem w dół ten śnieg niestety będzie stawał się coraz bardziej, coraz bardziej mokry, aż zniknie całkowicie. I gdy zejdziemy na sam dół, to nikt nie uwierzy nam, że tam na górze było tak pięknie. Więc możecie się jeszcze delektować śniegowym widokiem, bo wiem doskonale, że w Krakowie takich widoków nie uraczycie. No i moi drodzy, wróciliśmy pod samochód, wróciliśmy z pięknej trasy 16-kilometrowej, zrobiliśmy wejście na Turbacz przez Obidowiec, a zeszliśmy drogą klasyczną, mamy około 16 km za sobą. A z tej pięknej trasy dzisiaj wraz ze mną był Iwan, Mark, Kuba i Tomek.
I widzimy się w kolejnej trasie, mam nadzieję już za tydzień. Także trzymajcie się gorąco i na razie.